Co zrobić, kiedy peruka naturalna po wyjęciu z pudełka wygląda tak jak na załączonym obrazku? Za chwilę pokażę Wam, jak przy użyciu zwykłej prostownicy sprawić, że nasza peruka naturalna Maria będzie wyglądała bardzo ładnie. Tak jak powiedziałam, potrzebujemy zwykłej prostownicy. Prostownica powinna być nastawiona maksymalnie na 200 stopni. Ja ustawiłam na 180 stopni. To, czego jeszcze potrzebujemy, to jest tego rodzaju główka. Oczywiście ja użyję jej, żeby jak najlepiej Wam pokazać, jak radzę sobie z taką peruką naturalną, jak dzielę ją na sekcje i co zrobić, żeby uzyskać jak najładniejszą fryzurę. Potrzebujemy także szpilek bądź zwykłych igieł, żeby taką perukę do tej główki płóciennej po prostu przytwierdzić, żeby ona nam się nie ruszała. Ja mam tutaj akurat takie zwykłe igły do szycia. Co robimy? Zakładamy sobie taką perukę. Oczywiście, jeżeli nie macie takiej główki płóciennej, możecie to zrobić na swojej głowie. Będzie to może troszeczkę trudniejsze, no bo jednak nie będziecie widzieć, co się dzieje z tyłu. No ona nie wygląda zbyt dobrze, tak jak widzicie, każdy włos jest wykręcony w inną stronę. Grzywka jest dość płaska, też nie ma swojej formy, więc trzeba by było tutaj coś z nią zrobić. Jeszcze raz przypominam, że to jest nasza peruka Maria. 100% naturalna, rzecz jasna. I oczywiście to, czego będziemy potrzebować, to prostownica, a także takie klamerki do podzielenia sobie włosów na sekcje. Ja zacznę sobie od boku i wydzielę sobie połowę włosów. Mniej więcej, to nie musi być bardzo dokładnie. I tą górną część podpinam sobie taką klamerką, podetnę jeszcze tutaj grzywkę i będziemy sobie włosy prostować. Żeby fryzura wyszła nam ładna, warto wydzielać dość cienkie pasma i takim ruchem podkręcającym układamy włosy. Jak widzicie, wygląda to bardzo ładnie.
Oczywiście możecie sobie podkręcić bardziej. Ja z naszej Marii zrobię klasycznego boba. Jeżeli chciałybyście sobie pasemka bardziej podkręcić, to oczywiście warto podzielić je na mniejsze sekcje. Ja nie będę robiła też całej fryzury, gdyż tył naszej Marii wygląda ładnie. Zawsze najgorzej jednak jest to tutaj z tymi przodami, które no jak wyciągniemy z pudełka, potrafią nam się po prostu powykrzywiać. Tutaj mamy grzywkę. Stawimy sobie tą przednią część grzywki na razie i zrobimy tą sekcję, wykręcając ją w tą stronę. Wtedy nam się robi tutaj taka ładna fala. Oczywiście można powtarzać. To są włosy 100% naturalne, więc nie musicie się obawiać, że Wam się coś tutaj spali. Dopiero przy pierwszym ruchu tak naprawdę jesteście w stanie zobaczyć, te włosy się układają i ten ruch ponawiać, jeżeli chcecie, żeby włosy były gdzieś bardziej podkręcone, ale tak jak też jesteście w stanie same zauważyć, włosy są bardzo podatne na stylizację. Pięknie się podkręcają. Przy pomocy prostownicy wystarczyło kilka ruchów i wygląda ta strona dużo, dużo lepiej. Przejdziemy sobie tył, tak jak mówiłam, wygląda naprawdę w porządku, włosy są ładnie ułożone, więc zajmiemy się tym drugim bokiem i powtarzamy sytuację analogicznie, czyli wydzieramy sobie sekcję. Staramy się dzielić włosy na pół. Zacznę sobie tutaj bardziej od tyłu jednak. Ten boczek jest troszeczkę mniej gęsty niż ten drugi, bo jednak mamy przedziałek na tą drugą stronę, więc większość włosów znajduje się tam. Ta strona będzie dużo szybsza zatem do zrobienia.
Pamiętajcie o tym, że Marię, jak i wszystkie inne peruki naturalne z naszego sklepu, możecie także kręcić na lokówkę. Bardzo fajnie te włosy poddają się także wałkom. Żeby się nam ładnie podkręciły na wałkach, to po umyciu takiej peruki trzeba ją pozostawić najlepiej do samodzielnego wyschnięcia, tak w 80%. Wtedy nawinąć włosy na wałki i jeszcze dodatkowo podsuszyć, tak żeby włosy były kompletnie suche, one wtedy pięknie się nam podkręcą. Więc można powiedzieć, że postępowanie z taką peruką naturalną jest bardzo podobne do postępowania z naszymi własnymi jednak włosami. Grzyweczka. Jak mówię, z grzywką można eksperymentować w taki sposób, że w peruce Maria grzywkę możecie nosić tak jak pokazuję, na boki, tak jak to wygląda w ten sposób, bądź możecie sobie ją obciąć też rzecz jasna na prosto. Sobie jeszcze ją tutaj trochę podkręcę, żeby Wam pokazać, że noszona bardziej na czoło także zadziała. Nawet w ten sposób. Tak to wygląda. Możecie ją jeszcze delikatnie ułożyć palcami. Tutaj te boczki są pięknie podkręcone. Mamy ładną firankę. I się prezentuje w tym momencie. Dla utrwalenia zawsze polecamy użyć delikatną ilość lakieru, zwłaszcza tutaj naprzód, ale też nie za dużo, żeby nam się włosy bardzo nie skleiły. Tak to, słuchajcie, wygląda. Naprawdę fajnie. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało w takim razie na manekinie, żeby pokazać to jednak na jakiejś główce.
Ja, tak jak mówiłam, zrobiłam Marię bardzo klasycznie, na zwykłego boba, bez jakiegoś nadmiernego podkręcania, ale tak jak widzicie, peruka prezentuje się bardzo ładnie. Super to wygląda. Oczywiście pamiętajcie o tym, że każdą perukę naturalną możecie dowolnie także obcinać. Nie tylko grzywkę, możecie też obcinać z długości, czy też tutaj na koronie. Pokażę Wam jeszcze dokładnie kolorek tej Marii. To jest taki ciepły, słomkowy kolor. Oczywiście będzie ona oznaczona pod filmem. Maria występuje także w innych kolorach. Mamy przedziałek szyty na siatce. Włos jest naprawdę przyjemny, bardzo miękki. Jeśli chodzi o czepek, czepek jest dość spory, raczej z przeznaczeniem na te większe głowy, czyli można powiedzieć, że między 55 a 58 będzie fajny. Jest elastyczny, maszynowo szyty na taśmach po bokach, z tyłu, dodatkowo pokryty tiulem, żeby nas taśmy nie drapały. Jest też oczywiście, są też paski do regulacji. Mamy trzy dodatkowe spineczki clip-in. Możemy sobie wpiąć tutaj, jeżeli mamy włosy tutaj i tu. No i oczywiście siatka, która jest od ucha do ucha i na przedziałku. Jeśli chodzi o tą siatkę, bardzo często pytacie, co z nią zrobić. No, trzeba ją, słuchajcie, dociąć. Wystarczą do tego zwykłe kosmetyczne nożyczki, takie do paznokci. One są zazwyczaj ostre i docinamy po prostu tą siateczkę do linii włosa peruki, podążając od ucha przez czoło do drugiego ucha. To jest naprawdę bardzo proste, ale to, co jest najistotniejsze, to to, aby nożyczki były właśnie ostre, żeby nie postrzępiły siateczki. Mam nadzieję, że tym wideo pomogłam Wam trochę z włosami naturalnymi, które otrzymujecie i wyciągacie z pudełka, no i jednak okazuje się, że wyglądają trochę inaczej aniżeli na zdjęciu, ale tak jak mówię, nie należy się tym martwić, bo wszystko da się z tym zrobić. Dziękujemy i oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i do śledzenia nas. Dzięki, do zobaczenia.